Dzień dobry kochane, dziś porozmawiamy o tym, co szkodzi naszej skórze. Jakie czynności, które może wykonujecie, sprawiają, że to funkcjonowanie, prawidłowe funkcjonowanie skóry zostaje zakłócone. No to zaczynamy. Spisałam sobie kompletną listę, aby o niczym nie zapomnieć. Przede wszystkim. Po pierwsze, spanie w makijażu. No absolutnie pozostawianie skóry nieoczyszczonej wieczorem sprawia, że mamy zaburzoną, spowolnioną przemianę komórkową naskórka. Co więcej, skóra staje się szorstka, podrażniona, przesuszona, bo te zalegające wszelkie kosmetyki kolorowe na pewno nie dają jej szansy po prostu na zwyczajną regenerację. Ta skóra prawidłowo nie oddycha, nawilżenie skóry spada i budzicie się właśnie z taką skórą przemęczoną. Więc absolutnie spanie w makijażu jest największym, największym barbarzyństwem dla skóry. Po drugie, codzienne stosowanie peelingów lub żeli z mikrogranulkami. To jest jak takie codzienne, bym mogła porównać froterowanie podłogi. Jeżeli będziecie codziennie stosowały żele, które zawierają właśnie takie drobinki ścierne, to sprawicie, że ta skóra stanie się po pierwsze bardzo silnie podrażniona. Może pojawić się rumień, który nawet może w rezultacie się utrwalić i może być wstępem do, uwaga, trądzika różowatego. Co więcej, może dojść do bardzo silnego przesuszenia, a nawet i odwodnienia skóry. Więc absolutnie odrzucamy codzienne stosowanie peelingów, yy, czy żeli właśnie z takimi mikrogranulkami. Po trzecie, stosowanie zbyt agresywnych kosmetyków. Próbując pozbyć się zaskórników, krostek, grudek, bardzo często sięgacie po kosmetyki antybakteryjne o silnym działaniu złuszczającym. Jeżeli takich kosmetyków będzie zbyt wiele i jeżeli one będą zbyt intensywnie działające, no to niestety skóra zaliczy wtedy znowu przesuszenie, podrażnienie, a co gorsza, tego rodzaju zmiany mogą się nawet nasilić. Dlatego nie można stosować zbyt agresywnych kosmetyków i ustawić sobie takie myślenie, że jeżeli będę tak długo, długo na skórze stosowała właśnie coś o takim działaniu antybakteryjnym, to w końcu mi pomoże, a trudno na początku przejdę przesuszenie. No niestety to tak nie działa, to przesuszenie będzie jeszcze bardziej się potęgowało, więc absolutnie pielęgnacja musi być taka zrównoważona. Kolejna rzecz to nieodpowiednie oczyszczanie twarzy. I tutaj znowu powrócę do tego punktu, w którym mówiłam, że właśnie to codzienne stosowanie żelów z mikrogranulkami. To już jest pierwsza rzecz, która jest nieodpowiednia w oczyszczaniu twarzy, ale mam tu również na myśli to, że po pierwsze, albo skóra jest nieoczyszczona dokładnie, albo jest oczyszczona zbyt agresywnie, czyli albo nie stosujemy takiego dokładnego oczyszczenia, że nie poświęcamy temu odpowiedniego czasu, czyli tak jak niejednokrotnie wspominałam, że to mycie twarzy powinno trwać około minuty za pomocą żelu myjącego, Albo jest z kolei w drugą stronę, skóra zbyt agresywnie oczyszczana, że trzemy tę buzię, bardzo intensywnie masujemy, dochodzi do powstawania rumienia. Takie rzeczy nie są odpowiednie. To znowu musi być takie wyważone. Kolejna rzecz. Kąpiele słoneczne. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak, powiedziałabym, bezpieczne opalanie. Opalanie, wywoływanie opalenizny jest niczym innym jak ochrona przeciwsłoneczna, czyli ochrona skóry przed wnikaniem tych promieni słonecznych do wnętrza. Opalenizna to jest nagromadzenie martwych komórek naskórka, to jest na, oczywiście też nagromadzenie barwnika, ale to właśnie i ten barwnik, i pogrubiała warstwa rogowa mają nam ochronić skórę przed dalszym wnikaniem promieni słonecznych. Nie ma po prostu zdrowej opalenizny. I co więcej, im więcej będziecie się opalały w życiu, im więcej tych kąpieli słonecznych będziecie zażywały, tym gorzej dla waszej skóry. Dlatego, że to przyspiesza niesamowicie starzenie. Już mówiłam niejednokrotnie, że jeżeli chodzi o promienie słoneczne, one potrafią przyspieszyć starzenie nawet o dziesięć albo piętnaście lat. Słuchajcie, to jest ogrom czasu. I kąpiele słoneczne prowadzą do powstawania zmarszczek, rogowacenia posłonecznego. Ta skóra staje się taka pobruzdowana. Co więcej, no niestety, rozszerzają się naczynia, skóra traci swoją jędrność, więc absolutnie kąpiele słoneczne szkodzą naszej skórze. Następnie pozostawianie wilgotnej skóry w dwóch przypadkach. Pierwsze to pozostawianie wilgotnej skóry po toniku, czyli tak jak już wielokrotnie Wam tłumaczyłam, tonik zawsze każdorazowo osuszamy. Dlaczego? Dlatego, że zalegające te kropelki toniku na Waszej skórze działają jak soczewka, jak taka lupa i powiększają nieco powierzchnię skóry, przyspieszając w ten sposób parowanie wody z naskórka. A druga rzecz to pozostawienie wilgotnej skóry, na przykład po wyjściu z jeziora, po wyjściu z morza, w ogóle po wyjściu z kąpieli. To jest nieprawidłowe, skóra tego nie lubi. To prowadzi do silnego właśnie przesuszenia, łuszczenia się naskórka, w rezultacie nawet do pogłębienia przesuszenia, czyli tego odwodnienia skóry, podrażnienia. Więc zawsze każdorazowo, czy to będzie kąpiel w morzu, czy po prostu prysznic, czy stosujemy tonik, nie zostawiamy skóry samej sobie do wyschnięcia. Następnie stosowanie jednostronnej pielęgnacji. Troszeczkę już dzisiaj napomknęłam, jak mówiłam o stosowaniu agresywnych, zbyt agresywnych kosmetyków dla naszej skóry, że one są nieodpowiednie, ale właśnie tu w tym punkcie pragnę wspomnieć, stosowanie jednostronnej pielęgnacji, czyli mającej na celu tylko i wyłącznie chociażby działanie przeciwzaskórnikowe, tylko i wyłącznie działanie złuszczające, tylko i wyłącznie działanie rozjaśniające, bądź tylko i wyłącznie takie działanie nawilżające. Słuchajcie, skóra nasza, tak jak nasz organizm, potrzebuje różnego rodzaju składników aktywnych. Czyli musimy jej dostarczyć to bogactwo. Nie możemy nastawić naszej pielęgnacji tylko to tak, jakbyśmy nastawili się na jedzenie jednego rodzaju produktów, tak? To jest nieodpowiednie. Dlaczego? Skóra potrzebuje zarówno substancji nawilżających, antyoksydacyjnych, odżywczych. Nawet jeżeli nastawimy y, naszą pielęgnację tylko na nawilżanie, co prawda tutaj w najmniejszym stopniu byśmy naszej skórze zaszkodzili, natomiast każda skóra, oprócz samych substancji nawilżających, też potrzebuje nawet delikatnego natłuszczenia. I tu w tym wypadku też mam na myśli skóry takie łojotokowe, bardzo mocno, silnie przetłuszczające się. One też potrzebują tej równowagi z jednej i z drugiej strony, czyli i tłuszczów, i y, wody, czyli tak, dokładnie nie wody, bo już niejednokrotnie wspominałam, że woda nie nawilża, tylko tych substancji nawilżających. Dlaczego? Dlatego, że nasz płaszcz ochronny skóry, czyli ten najważniejszy, na, y, najważniejszy składnik, bym powiedziała, naszej skóry, który chroni naszą skórę przed działaniem różnych czynników, on jest złożony właśnie z wody i z tłuszczów. Stąd, aby zachować jego prawidłowość, potrzebujemy różnorakich substancji. A poza tym, jeżeli chcesz skórę zachować w dobrej kondycji, jak najdłużej młodą, a jestem przekonana, że na tym Ci zależy, no to też skóra będzie potrzebowała różnorakich, yy, z różnych grup, tak bym powiedziała, składników. Czyli właśnie jak wspomniałam już o antyoksydantach, żeby podziałać sobie na spowalnianie działania wolnych rodników, żeby tym samym spowalniać starzenie. Yy, chociażby retinol, który będzie nam pięknie spłycał zmarszczki, pobudzał regenerację komórkową, tak? Substancje w postaci witamin jak B trzy czy witamina B pięć, czyli one będą co prawda nawilżały, ale przy okazji będą pięknie łagodziły. Więc jak widzicie, tutaj trzeba rzeczywiście zadbać o to, żeby ta nasza, ta nasza pielęgnacja była jak najbardziej bogata. Oczywiście, no, też mówię nie z przesadą, ale żeby zachować taką równowagę. I ostatnia rzecz, która szkodzi naszej skórze, to uwaga, jedzenie po dwudziestej pierwszej. Wszystko, co zje-, zjecie po godzinie dziewiątej wieczorem, sprawia, że tak naprawdę niestety zaszkodzi Wam w postaci prawdopodobnie już następnego dnia. Albo zaskórników, krostek, grudek, bądź nawet może pojawić się jakieś lekkie podrażnienie skóry. Dlaczego? Po dwudziestej pierwszej wątroba już nie funkcjonuje tak szybko. I teraz wyobraźcie sobie, ta wątroba potrzebuje odpoczynku. Jeżeli ona będzie w tym momencie zmuszona do trawienia tych pokarmów, a nie będzie o tej porze już tak funkcjonowała w szybkim tempie, to niestety, a funkcją wątroby jest przede wszystkim odprowadzanie, przerabianie toksyn również, w tym również toksyn, które tworzą się też w trakcie przemiany materii, to wyobraźcie sobie, że te toksyny dostają się do krwioobiegu, no i właśnie w rezultacie mamy powstanie różnego rodzaju nieprzyjemnych niespodzianek na skórze. Także warto wiedzieć o takich rzeczach, które szkodzą naszej skórze. Jeżeli nie zdążyłaś wszystkiego zapamiętać, oczywiście jak zawsze kompletny opis, kompletna lista yy, znajduje się pod tym filmikiem, więc gorąco zachęcam, przypominaj to sobie. Zwróć uwagę na to, co rzeczywiście szkodzi Twojej skórze i postaraj się chociaż drobne już zmiany nawyków wprowadzać, a to, spotęgu-, to spowoduje, że skóra odpowie Ci po prostu zdrowiem i pięknym wyglądem. Kochane, teraz mnie znowu przez kolejny tydzień nie będzie. Skupiam się na pracy w gabinecie. Powracam już do Was za y, tydzień, a tymczasem y, zachęcam do tego, aby właśnie spróbować już w tym tygodniu zlikwidować, jeżeli któryś z Waszych nawyków tutaj został wymieniony, to już któryś z tych nawyków właśnie gdzieś spróbować pominąć, zmienić. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to oczywiście jak zawsze zachęcam do pozostawiania kciuków w górę, do subskrybowania mojego kanału, żebyś zawsze była ze wszystkim na bieżąco i do zobaczenia w kolejnym filmiku.